Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem cały rozpromieniony, ponieważ widzę, ile tu, tutaj Państwa przyszło. Na moje oko jest dużo więcej niż piętnaście osób. To dobry moment, żeby zacząć nasz show, bo oto albowiem już za chwilę jako jedyni w sześciu w przeciągu niespełna ośmiu minut pokażemy Państwu siedem cudów świata, z czego trzy są prawdziwe, trzy kompletnie zmyślone, a jeden, co to wszyscy myślą, że jest cud, a nie jest. Państwu i mi towarzyszyć w tej fantastycznej wyprawie będzie włoska grupa pantomimiczna Gigi La Trottola, która w przerwach pomiędzy pokazywaniem cudów świata będzie prezentowała tańce znane dobrze wszystkim z komersów. A zatem lecimy. Pierwszy taniec, pierwsze koty za płoty. Pierwszym tańcem w naszej kulturze najczęściej jest polonez. Tutaj mamy dwa typy poloneza. Polonez typu Teletubisie. Po drugiej stronie jest polonez glonojad. Jak widać, liczba tancerzy jest nieparzysta. Również takim tańcem pierwszym może być walc. I tutaj od razu ciekawostka, jak najprościej rozróżnić walc angielski od walca wiedeńskiego. Bardzo prosto, walc angielski ma kierownicę po prawej stronie. Zatem lecimy, przechodzimy do głównego punktu naszej wyprawy. Znajdujemy się w tym momencie w starożytnym Egipcie, gdzie podziwiamy piramidy. Piramida Cheopsa. A dziękuję, uwielbiam. Piramida Cheopsa oraz stojące obok niej piramidy Chefrena
Dobry wieczór.
i Mykerinosa
How do you do? One dollar, my friend, special price for you.
to najbardziej znany zespół gadających piramid na świecie. Kilka ciekawostek związanych owym zespołem. Otóż zupełnie niedawno na jednym ze zbucz, e, zbuczy oczywiście, odkryto charakterystyczny dla Egiptu motyw słońca. Epokowe zjawisko. E, niczym cud może świadczyć o tym fakt, że jeszcze dwa lata temu tego słońca tutaj nie było. Wykonane dosyć specyficzną techniką, otóż zostało wyryte przez samego architekta w tej e, tępej, zakutej skale, do której nic nie dociera. Mm, długo zastanawiano się, dlaczego akurat taką techniką. Po latach okazało się, że po prostu architekt był debilem. Ten debil ów jednak pozostawił po sobie jeszcze jedną pamiątkę, ponieważ do słońca prowadzi coraz głębiej wrzynająca się w ląd delta Nilu. Aż strach pomyśleć, co będzie za dwa lata. Obok zespołu piramid postawiono tajemniczy i monumentalny posąg Sfinksa. Proszę zwrócić uwagę na jego zagadkowy wyraz twarzy.
Strzała bytom.
Opa!
Przechodzimy do kolejnego punktu naszej wyprawy. Kolejny taniec. Mamy salsę. Zaprzyjaźniona grupa młodzieży z Holandii prezentuje wybrane sceny z filmu Wirujący seks. Cóż za talent, bardzo efektowna scena. Jest wiatrak. Prawdopodobnie teraz będzie upside down. Jest upside down, oczywiście ze wskazaniem na down. A tutaj już bardzo widowiskowy staroceltycki taniec, gdzie jest Judasz. Warto zwrócić uwagę na samotnie stojące w kącie emo. Jak mówią Amerykanie, how fucking sweet. Przenośmy się zatem do kolejnej lokalizacji. W tym momencie jesteśmy w starożytnym Babilonie, gdzie oglądamy wiszące ogrody Semiramidy. Wiszące ogrody Semiramidy wybudowane w drugim wieku przed naszą erą na polecenie króla Pierdykleksa drugiego dla swojej córki Amitis. Amitis, jak widać, nie była zbyt inteligentną osobą. Natomiast muszą państwo wiedzieć, że była wyznacznikiem kanonu piękna w swoich czasach. Cóż, kanony piękna się zmieniały. Nie pozostaje tylko dziękować, że wynaleziono Gilleta. Warto zwrócić uwagę na ozdobne ornamenty kwiatowe. Na moje oko są to sterczyki, które jak każdemu facetowi przysłaniają większość rzeczywistości. Obok wiszących ogrodów Semiramidy postawiono tajemniczy i monumentalny posąg Sfinksa. Proszę zwrócić uwagę na jego zagadkowy wyraz twarzy. A, taki ni to grymas, ni to uśmiech. Tutaj mamy oczywiście postać Sfinksa współczesną z charakterystycznym oderwanym nosem. Nasza wyprawa nie zwalnia tempa, jest coraz szybciej, coraz lepiej, coraz zabawniej. E, mamy tutaj bardzo efektowny staropolski taniec śpioch. Są wpływy kultury amerykańskiej, tak zwany breakdance, czyli po polsku po nabiale.
A my przejdźmy do kolejnego punktu. Oto przed Państwem wielka, niesamowita, jedyna w swoim rodzaju kolekcja słynnych murów. Na początek mur chiński. Mur berliński. Jak wiadomo, od dziewięćdziesiątego roku rozebrany oraz na koniec mur piłkarski. Jest kilka technik ustawiania muru piłkarskiego. Wszystkie je tutaj oglądamy. Jest mur piłkarski typu Fantom. Jest mur piłkarski typu wystraszony Quasimodo. Są śli... Wydaje mi się, że przebiegło stado ślimaków. Oraz jest mur piłkarski, w którym panuje zasada kto wyżej. Podobno najlepsi obrońcy podczas ustawiania muru potrafią sobie założyć na głowę gacie.
Opa!
I oto kolejny, ostatni już taniec, bo ostatni cud świata. Mamy księżycowy taniec. Jest też kilka najciekawszych scen z filmu Szczęki. Mamy zabawne tango. A my tymczasem skupmy się na kolejnym punkcie właściwym. Ostatnim już naszej wyprawy znajdujemy się w tym momencie na przepięknej, zielonej, greckiej, malowniczej wyspie Faros. Nie mylić ze słowem farosz, bo farosz to po śląsku znaczy zupełnie coś innego, a kto nie czai, ten gorol. Widzę państwo, nie gorol. Gdzie oglądamy latarnię morską Faros. Latarnia morska Faros, wysoce technologicznie zaawansowana konstrukcja, była najwyższym obiektem starożytnego świata. Kilka ciekawostek z nią związanych. Otóż latarnia dostosowywała swój poziom do poziomu wód. Jeżeli na ten przykład poziom wód był niski, ona jeszcze o tym nie wie. Latarnia również obniża swój poziom, co <laughs> mam nadzieję teraz zobaczymy. Prawda? Czy wszyscy widzieli? Jak widać, jak widać, poziom wód bardzo się podniósł, jest wzburzony, cały się pieni. Nie wiem, zobaczymy to czy nie? Jeszcze raz, jak jest po grecku, jeszcze raz. Kapadokulos. Byte.
Hmm. Nie wiem jak państwo, ja na to mógłbym patrzeć bez końca. Ciekawostek ciąg dalszy. Otóż e, powyżej zabawnej płaskorzeźby Minotaura, od który przy odpowiednim powiewie wydaje charakterystyczne dźwięki, <laughs> odkryto bardzo ciekawą inkrustację wykonaną starożytnym pismem obrazkowym, która po rozszyfrowaniu świadczyła o niebanalnej wiedzy astrologicznej Greków, po, bo po przetłumaczeniu brzmi ona mniej więcej dokładnie tak. Na świętego Hieronima, jak jest deszcz, albo go nie ma, to w połowie listopada albo pada, albo nie pada. Wprawne oko podróżnika od razu spostrzegło, iż latarnia morska wykorzystuje energię słoneczną. Obok latarni morskiej Faros postawiono t- e, e, Biedronkę. Bo Grecy też chcą kupować cukier za dwa trzydzieści dziewięć. To już e, koniec naszej fantastycznej i obfitującej w mnóstwo przygód wyprawy. Jeszcze tylko dzięki uprzejmości Opery Śląskiej oraz tego <laughs> najnowocześniejszego sprzętu, którym tutaj dysponujemy. Na trzy cztery jako jedyni w Polsce potrafimy ze sceny w sześciu po prostu zniknąć. Trzy, cztery. No niestety nie udało nam się, ale jaka opera, takie zniknięcie.